W najbliższą środę w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego w Puławach odbędzie się czterdziesta druga sesja Rady Powiatu Puławskiego. Radni zajmą się między innymi planowanymi zmianami w tegorocznym budżecie oraz wieloletniej prognozie finansowej. Zmiany budżetowe będą dotyczyć między innymi pożyczki krótkoterminowej w kwocie dwóch milionów złotych na rzecz puławskiego szpitala. Dyrektor S P Z O S złożył wniosek o udzielenie takiej pożyczki na początku listopada, stąd konieczność odpowiedniego zapisu w uchwale budżetowej upoważniającego zarząd powiatu do podjęcia kroków w tym zakresie. Ponadto zostanie przedstawione sprawozdanie z pracy zarządu powiatu puławskiego za okres od ostatniej sesji. A radni jak zwykle będą mieli czas na złożenie interpelacji i zapytań kierowanych do zarządu powiatu. Starosta oraz pozostali przedstawiciele zarządu będą z kolei odpowiadać na uwagi radnych zgłoszone podczas ostatniej październikowej sesji. Obrady rozpoczną się w środę o godzinie czternastej. Transmisja będzie dostępna na stronie internetowej Powiatu Puławskiego.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.